Dzień dobry, Morgan. Mamy dziś poniedziałek, piętnastego marca dwa tysiące trzydziestego drugiego roku.
Hej, Morgan, obudź się. Szkoda dnia. Wysłałem po ciebie śmigłowiec. To tylko parę testów. Nie zapomnij założyć kombinezonu. Do zobaczenia. Słuchaj, świetnie, że tu jesteś z nami. Zawojujemy razem świat, Morgan. Jak za dawnych czasów.
Dzień dobry, panie Yu. Na dachu podobno jest helikopter. Na pewno po ciebie. Musisz pojechać windą. Na końcu korytarza. Zresztą wiesz, chyba. Nie spóźnisz się? Musisz iść dalej. Będę miała przez ciebie kłopoty. Nie mogę więcej z tobą rozmawiać. C. Przezabawne.
Panie Yu, proszę się rozgościć. Wkrótce ruszamy. Ośrodek Transtaru jest o rzut beretem. dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. Ani chmurki na niebie. Ładny widok na zatokę. Oto jesteśmy, panie Yu. Uwaga na przeszklenie przy wysiadaniu. Powodzenia!
Doktor Yu, witam. Jestem operatorem klasy naukowej Sybilla cztery dziewięć pięć. Już niedługo będziesz na wahadłowcu lecącym na Talosa jeden. Wszyscy chcą zobaczyć, jak wiele potrafi doktor Yu. Nasze badania często potrzebują ogromnego skupienia i długich godzin pracy. Moje przyrządy skalibrowano z myślą o bieżących odczytach i analizie rozbudowanych danych. TranStar ma na całym świecie ponad tuzin nowoczesnych obiektów. Wszystkie nasze laboratoria spełniają minimalne standardy bezpieczeństwa. Winda zabierze cię bezpośrednio do strefy testów. Twój brat z pewnością na ciebie czeka. Trwa kalibracja.
Witaj, Morgan. O dziewiątej rano masz spotkanie w ośrodku testowym. Proszę potwierdzić.
Morgan! Nareszcie! Hej! Nieźle wyglądasz w uniformie Transtaru. Jak tam oko? Czerwone? Wiem, że te testy są mało konwencjonalne, ale to rodzinna tradycja. Łamanie sztampy mamy we krwi. Po rozpoczęciu testu zaufaj swoim instynktom. Nie przejmuj się tym. Doktor Bellamy wszystko ci wytłumaczy. Zna się na rzeczy. Wkrótce będziesz na orbicie. Obiecuję.
Panie Yu, czekają na brata w sali A.
Dobrze. Słuchaj. Bądź tylko sobą. Widzimy się po. Szkoda, że nie mogę pokazać ci, nad czym pracuję.
Doktor...
Lepiej już wchodź, nim Bellamy się zniecierpliwi.
Dzień dobry, Morgan. Jestem doktor Bellamy. Zdaje się, że czeka nas kilka testów. Zapewne nie masz w tym szczególnie dużej praktyki, ale wierz mi, pójdzie na pewno znakomicie. W porządku? Świetnie. Zaczynajmy. Na potrzeby pierwszego testu jak najszybciej usuń pudełka z czerwonego okręgu. Idź za intuicją. Dobrze? Wspaniale. Czerwony przycisk uruchamia test. Znakomicie. Tak. Bardzo dobrze ci idzie. E, przejdźmy teraz do pomieszczenia B. No dobrze, Morgan, słuchaj uważnie. Spróbuj się dobrze ukryć gdzieś w tym pomieszczeniu. Bez pośpiechu. Odpręż się. Przemyśl to. Nie, żartuję. Masz tylko dziewięć sekund. Wciśnij czerwony przycisk, żeby zacząć. Mm, ja... Jakiś rejestr synaptyczny? Na pewno? Żaden. No więc dobrze. Nie przerywaj mu, Morgan, wybacz. Przejdź do pokoju C. Idzie ci cudownie.
No dobrze. Zaczynajmy. Na potrzeby testu wciśnij proszę niebieski przycisk po drugiej stronie jak najszybciej, jeśli możesz, i w jak najbardziej intuicyjny sposób, bez zastanowienia. No, no, no dalej. Wciśnij czerwony, by zacząć. Przepraszam, czy ktoś raczy mi wyjaśnić, co się dzieje? Simmons?
Zainstalowałem to, co przyniosła Tina.
Sprawdziłeś ponownie?
Głośnik jest włączony.
Wybacz proszę, Morgan, mamy, mamy pewne problemy z, z wyposażeniem. Nie z twojej winy. Właściwie idzie ci świetnie. Ostatni pokój, zatem przejdźmy do D. Czy może ktoś mi przynieść kawę? Byłbym wdzięczny. Dziękuję. Dobrze, Morgan. Zajmij proszę miejsce przy stole. Wspaniała robota. Zwróć uwagę na ekran przed tobą. Zamierzam przedstawić ci serię pytań. Wybierz odpowiedź, która jest najbardziej trafna. Żeby rozpocząć, wciśnij start. Dobrze, chyba już wiesz, o co chodzi. Nie przerywaj. O, to wcale niełatwe. Tak, dalej. Prawie koniec. To jest ciekawe. Znakomicie. Dobra robota. To niemal koniec. W ramach następnej części wyświetlę ci obraz. Postaraj dobrze mu się przyjrzeć. Za chwilę zapytam cię, co... Y, to moja kawa? Tu nic nie ma. Myślałem, że...
Alex,
Simmons, co się dzieje?
mamy problem.
A Morgan?
On żyje, uśpiony.
Posprzątaj. Zaraz tam będę.
Jasne.
Dzień dobry, Morgan. Mamy dziś poniedziałek, piętnastego marca dwa tysiące trzydziestego drugiego roku.
Cześć, Morganie. Czas, byśmy porozmawiali. Mój kryptonim to January. To nie sen. Wczorajsze wydarzenia naprawdę miały miejsce. Jeśli chcesz
Wiedzieć, co się dzieje, musisz się
wydostać z kompleksu mieszkalnego, nie jesteś tu bezpieczny. Dobrze. Jesteś w laboratorium symulacji. Kieruj się do wyjścia, będziemy w kontakcie.
Hej, Morgan, obudź się. Szkoda dnia. Wysłałem po ciebie śmigłowiec. To tylko parę testów. Nie zapomnij założyć kombinezonu. Do zobaczenia. Słuchaj, świetnie, że tu jesteś z nami. Zawojujemy razem świat, Morgan. Jak za dawnych czasów.
Tyfon kakoplazmus, zwany popularnie mimem. Uważaj, co podnosisz.
Alex.
Simmons, co się dzieje?
Mamy problem.
A Morgan?
On żyje. Uśpiony.
Posprzątaj. Zaraz tam będę.
Jasne. Nikt nie był w stanie powstrzymać mnożenia się mimów, od kiedy uciekły z zamknięcia. Pomogę ci utrzymać się przy życiu. Już niedaleko.